Maryla podejmuje decyzję. W końcu jednak dotarły na miejsce i to w zaplanowanym czasie. Pani Spencer mieszkała w dużym żółtym domu położonym nad Zatoką Białych Piasków. Gdy otworzyła drzwi, na jej pełnej życzliwości twarzy malowały się na przemian zaskoczenie i radość z nieoczekiwanej wizyty. O mój Boże! Wykrzyknęła. Nigdy bym się was dzisiaj nie spodziewała, ale naprawdę bardzo się cieszę, że przyjechałyście. Kazać odprowadzić klacz do stajni? Jak się miewasz, Aniu? Mam się dobrze, dziękuję, odparła Ania bez uśmiechu. Smutek położył się cieniem na jej twarzy. Myślę, że zabawimy tu na tyle długo, żeby koń mógł trochę odpocząć. Obiecałam jednak Mateuszowi, że wrócimy dosyć wcześnie. Chodzi o to, pani Spencer, że zaszła jakaś pomyłka i przyjechałyśmy to wyjaśnić. Posłaliśmy pani wiadomość z prośbą o przywiezienie dla nas chłopca z sierocińca. Powiedzieliśmy pani bratu, że chodzi nam o chłopaka w wieku 10 lub 11 lat. Chyba nie mówi pani tego poważnie, panno Cuthbert, zawołała mocno zmartwiona pani Spencer. Ale zaraz, Robert przekazał nam wiadomość przez swoją córkę Nancy i to ona powiedziała mi, że chcecie dziewczynkę. Tak właśnie było, pamiętasz to, Floro Jane? Zwróciła się do córki, która właśnie podeszła do frontowych schodów. Rzeczywiście tak było, panno Cuthbert, potwierdziła skwapliwie Flora Jane. Tak bardzo mi przykro, rzekła pani Spencer, że też coś takiego musiało się przydarzyć. Robiłam wszystko w dobrej wierze i sądziłam, że zgodnie z państwa życzeniem. Ta pomyłka naprawdę nie wynikła z mojej winy. Nancy to jednak bardzo roztrzepana osoba. Nieraz musiałam nieźle na nią nakrzyczeć za to, że jest taka lekkomyślna. Było w tym również sporo naszej winy, odrzekła z rezygnacją Maryla. Trzeba było przyjechać tu do pani osobiście, a nie zdawać się na pośredników. Tak czy inaczej zaszła pomyłka i nie pozostaje nic innego, jak ją naprawić. Czy możemy odesłać dziewczynkę z powrotem do sierocińca? Chyba ją przyjmą, jak pani myśli. Sądzę, że nie będzie z tym problemu, odpowiedziała głęboko zamyślona pani Spencer. Ale niech no się zastanowię. Może wcale nie trzeba będzie jej odsyłać. Pani Blewett była tu wczoraj i mówiła, że bardzo żałuje, iż nie poprosiła mnie o przywiezienie z sierocińca dziewczynki. Pani Blewett ma dużą rodzinę i nie może sobie dobrać żadnej osoby do pomocy w domu. Ania akurat by się nadawała. To chyba zrządzenie boskiej opatrzności. Maryla miała poważne wątpliwości, czy opatrzność rzeczywiście miała z tym wszystkim coś wspólnego. Nieoczekiwanie nadarzyła się okazja, aby pozbyć się wreszcie niechcianego dziecka, tyle że wcale nie była losowi za to wdzięczna. Znała żonę Piotra Blewetta jedynie z widzenia. Była to mała, niezwykle zrzędliwa kobieta, sucha i koścista do granic możliwości. Słyszała o niej jednak całkiem sporo. Nie ma pojęcia ani o prowadzeniu domu, ani o obchodzeniu się z końmi. W dodatku dziewczęta, które bez przerwy wyrzucała ze służby, opowiadały niesamowite historie o jej zmiennych humorach, niebywałym skąpstwie i kłótliwych, wiecznie szukających zaczepki dzieciakach. Maryla poczuła wyrzuty sumienia na myśl, że Ania byłaby skazana na łaskę tej kobiety.
Wejdę do środka i spokojnie omówimy całą sprawę, powiedziała. Zaraz, zaraz! A czy to czasem nie pani Blewett podąża ku nam drogą? Wykrzyknęła uradowana pani Spencer. Zaaferowana poprowadziła gościa z holu do salonu, gdzie panował przejmujący chłód, jak gdyby powietrze, przedzierając się z trudem przez szczelnie zaciągnięte ciemnozielone żaluzje, utraciło resztki ciepła. To naprawdę wielkie szczęście, że możemy całą sprawę załatwić od ręki. Proszę usiądź sobie wygodnie w hotelu, panno Cuthbert. Aniu, usiądź na otomanie i bardzo proszę nie wierć się. Zabiorę wasze kapelusze. Floro Jane, pójdź nastawić wodę na herbatę. Witam, pani Blewett. Właśnie mówiłyśmy, jaki to szczęśliwy zbieg okoliczności, że akurat zechciała mnie pani odwiedzić. Przedstawię panie sobie. To pani Blewett, to panna Cuthbert. Proszę mi wybaczyć, muszę wyjść na chwilkę. Zapomniałam powiedzieć Florze, żeby wyjęła z pieca bułeczki. Pani Spencer podciągnęła żaluzję i wymknęła się z pokoju. Ania siedziała w milczeniu na otomanie, z rękami splecionymi na kolanach i jak zahipnotyzowana wpatrywała się w panią Blewett. Czy rzeczywiście miała zostać oddana na wychowanie tej kobiecie o surowej twarzy i ostrym spojrzeniu? Ania poczuła, że coś ściska ją za gardło, a oczy pieką niemiłosiernie. Już zaczęła się bać, że nie będzie w stanie opanować cisnących się do oczu łez, gdy do pokoju powróciła pani Spencer, jak zwykle zarumieniona i promienna, gotowa pokonać każdą trudność, obojętnie jakiej natury, materialnej, psychicznej czy też duchowej, i w dodatku wszystko załatwić od ręki. Wydaje się, że zaszła pewna pomyłka, pani Blewett, powiedziała. Sądziłam, że panna Cuthbert pragnie adoptować dziewczynkę. Taką przynajmniej otrzymałam informację. Okazało się jednak, że państwo życzyli sobie chłopca. To też jeśli nie zmieniła pani od wczoraj zdania, sądzę, że ta dziewczynka idealnie się pani nada. Pani Blewett zlustrowała Anię niezwykle uważnie. Ile masz lat i jak masz na imię? Rozpoczęła dochodzenie. Nazywam się Ania Shirley, odpowiedziało dziecko drżącym głosem, nie mając odwagi wysuwać jakichkolwiek propozycji co do formy i brzmienia swojego imienia. I mam 11 lat. Wyglądasz dość niepozornie, ale to dobrze, że jesteś szczupła. Nie wiem dlaczego, ale szczupli ludzie są bardziej wytrzymali i lepiej pracują. No cóż, jeśli zabiorę cię do siebie, będziesz musiała się dobrze sprawować. Chyba rozumiesz, co mam na myśli. Potrzebny mi jest ktoś bystry, pracowity i posłuszny. Mam nadzieję, że ciężką pracą odwdzięczysz się należycie za swoje utrzymanie i nie licz na to, że będę ci pobłażać. Tak, panno Cuthbert, myślę, że będę mogła panią od niej uwolnić. To moje maleństwo jest takie marudne, jestem nim zupełnie wykończona. Jeżeli pani chce, mogę od razu zabrać dziewczynkę do siebie. Maryla spojrzała na Anię i serce jej drgnęło na widok jej pobladłej twarzy, na której malował się wyraz cierpienia. Ta niema skarga bezradnej małej dziewczynki, która znowu wpadła w potrzask, z którego dopiero co się przecież wyrwała, przemówiła do Maryli niezwykle mocno.
Maryla nabrała przekonania, że jeżeli nie odpowie na ten niemy krzyk rozpaczy, to do końca życia będzie ją prześladował widok przeraźliwie smutnych oczu Ani. A poza tym nie lubiła przecież pani Blewett. Oddać delikatne i wrażliwe dziecko takiej kobiecie. Nie, z pewnością nie mogła wziąć na siebie tej odpowiedzialności. No cóż, sama jeszcze nie wiem, odparła Maryla, przeciągając słowa. Nie powiedziałam, że ja i Mateusz jesteśmy ostatecznie zdecydowani ją oddać. Wręcz przeciwnie, Mateusz jest nawet skłonny ją zatrzymać. Przyjechałam tu, bo byłam ciekawa, jak doszło do tej pomyłki. Uważam, że najlepiej będzie, gdy zabiorę Anię ze sobą do domu i omówimy wszystko spokojnie z bratem. Nie mogę przecież podejmować decyzji bez jego udziału. Jeżeli nie zdecydujemy się zatrzymać Ani, przywieziemy ją do pani jutro wieczorem. Jeżeli nie przyjedzie, będzie to oznaczało, że została z nami. Czy możemy w ten sposób z panią się umówić? Chyba nie mam innego wyjścia, niż się zgodzić, odparła niezadowolona pani Blewett. W czasie, gdy Maryla wykładała swoje racje, na twarzy Ani pojawił się nieśmiały uśmiech. Najpierw zniknął z buzi wyraz rozpaczy, potem zaczął rozkwitać delikatny rumieniec nadziei, a oczy nabrały głębi oraz blasku niczym gwiazdy. Dziecko nagle odzyskało wigor. Chwilę później, gdy pani Spencer udała się z panią Blewett na poszukiwanie jakiegoś cennego przepisu, po który pani Blewett specjalnie się przecież fatygowała, Ania błyskawicznie zerwała się na równe nogi i pędem podbiegła do Maryli. Och, panno Cuthbert, czy to naprawdę możliwe? Czy powiedziała pani, że mogłabym zostać u was na farmie? Zadała to pytanie jednym tchem, starając się mówić szeptem, jak gdyby obawiała się, że każde głośniejsze słowo zaprzepaści jej szansę na zawsze. Czy pani naprawdę tak powiedziała, czy może to sobie wymyśliłam? Sądzę, Aniu, że lepiej będzie, gdy poddasz swoją wyobraźnię trochę większej kontroli. Musisz umieć rozróżnić, co jest fantazją, a co się dzieje naprawdę. Pouczyła Anię Maryla trochę rozgniewana. Owszem, nie przesłyszałaś się. Powiedziałam, że być może u nas zostaniesz, tylko tyle i nic ponadto. Nie podjęliśmy jeszcze ostatecznej decyzji i być może dojdziemy jednak do wniosku, że trzeba cię oddać pani Blewett. Jej z pewnością przydasz się o wiele bardziej niż mnie. Jeżeli mam mieszkać razem z nią, to już wolę wrócić do sierocińca, powiedziała Ania ogromnie wzburzona. Przecież ona świdruje tymi swoimi oczami jak bazyliszek. Maryla stłumiła uśmiech, żywiła bowiem przekonanie, że Ani należy się reprymenda. Maryla stłumiła uśmiech, żywiła bowiem przekonanie, że Ani należy się reprymenda za takie zachowanie. Wstyd, Aniu, żeby mała dziewczynka wygadywała takie rzeczy o osobie obcej i w dodatku damie, zganiła Anię surowo. Wracaj na miejsce, siedź spokojnie, nie odzywaj się bez potrzeby i zachowuj się, jak na dziewczynkę przystało. Będę się starać robić wszystko tak, jak pani sobie życzy, tylko proszę pozwolić mi zostać, powiedziała Ania, wracając posłusznie na swoje miejsce na otomanie. Gdy wieczorem zmierzały w stronę domu, Mateusz wyszedł im naprzeciw. Maryla już z daleka widziała, jak niespokojnie przemierzał drogę tam i z powrotem i w lot odgadła, dlaczego to robił. Wiedziała, że gdy Mateusz zobaczy obok niej Anię, z jego twarzy zniknie wyraz zatroskania. Na razie postanowiła jednak niczego nie wyjaśniać. Zrobiła to dopiero później, gdy poszli za stodołę doić krowy. Wtedy pokrótce opowiedziała całą historię Ani i przedstawiła wynik rozmowy z panią Spencer.
Tej kobiecie pani Blewett nie oddałbym nawet psa, powiedział Mateusz z niezwykłą u niego zaciętością. Ja sama też za nią nie przepadam, przyznała Maryla, ale możemy zrobić tylko dwie rzeczy. Albo oddać ją pani Blewett, albo zatrzymać u siebie. A ponieważ widzę, że ty jesteś bardzo za tym, żeby ją zatrzymać, ja również jestem skłonna to uczynić, tym bardziej, że chyba nie mam innego wyjścia. Długo zastanawiałam się, co zrobić, aż wreszcie przywykłam do tej myśli. Sądzę, że nawet mamy obowiązek zaopiekować się tym dzieckiem. Nigdy wcześniej nie zajmowałam się dziećmi, a tym bardziej dziewczynką, dlatego martwię się, czy sobie z tym poradzę. Będę się jednak bardzo starać. Jeżeli o mnie chodzi, to nie mam nic przeciwko temu, żeby z nami została. Twarz brata promieniała radością. No, Marylo, wiedziałem, że tak właśnie postanowisz, gdy przemyślisz wszystko dokładnie. To taka ciekawa osóbka. Lepiej byłoby dla nas, aby była nie tylko ciekawa, ale i użyteczna, odparła Maryla. No, ale w tym już moja głowa, żeby nauczyć ją różnych rzeczy. I pamiętaj, Mateuszu, żebyś się nie wtrącał do jej wychowania. Być może stara panna nie zna się na wychowywaniu dzieci, ale chyba i tak nadaje się do tego lepiej niż stary kawaler. Tak więc zdaj się na mnie w tej kwestii. Jeżeli mnie się nie powiedzie, wówczas ty będziesz mógł wtrącić swoje 3 grosze. Dobrze, już dobrze, Marylo, zrobisz tak, jak uznasz za stosowne, powiedział pojednawczo Mateusz. Staraj się tylko być dla niej dobra, oczywiście bez nadmiernego rozpieszczania. Mam przeczucie, że z nią da się zrobić wszystko, jeśli tylko będzie się postępować po dobroci. Maryla skrzywiła się znacząco, aby dać do zrozumienia, jak pogardliwie odnosi się do wywodów brata na temat wszystkiego, co dotyczy kobiet, po czym z wiadrami pełnymi mleka weszła do spiżarni. Nie powiem jej dzisiaj, że może z nami zostać, przemyśliwała Maryla, odcedzając śmietanę od mleka. Tak się tym zacznie ekscytować, że nie zmruży potem oka. No, Marylo Cuthbert, teraz się dopiero zacznie. Czy kiedykolwiek myślałaś, że nadejdzie taki dzień, gdy adoptujesz dziewczynkę z sierocińca? Już samo to jest wystarczająco zaskakujące, nie wspominając o reakcji brata, który całe życie żywił przecież taką niechęć do małych dziewczynek. Tak czy owak, klamka zapadła i Bóg jeden wie, co z tego wyniknie.